Dzisiaj w taki ładny dzień złowiliśmy 4 liny w 3 godziny na kukurydzę z ekstraktem truskawkowym. Teraz będziemy ważyli je, zobaczymy, ile wszystkie mają. Ryby wracają do wody. Nie żremy wszystkiego, co złowimy. Weź się pokaż. Ojej, to siata się złamie. Zaraz je zważymy. Nie będziemy ważyli po kolei każdego, bo szkoda ich męczyć. Tylko zważymy siatkę, ile ma. Ma 5, 6, 7,5 kilo. O, 7,5 kilo. Prawie ósemka. Śmiało ósemka. No 7,5. Jest pokazane, ile mają razem. Waga. Jest 7,5 kilo. I teraz będziemy je wypuszczać. Weź, Gośka, takie zbliżenie zrób, żeby było widać, jakie ładne są. O, chodź chłopaku, chodź, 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 chodź. O, ten jest taki. O, szkoda, że go, je, nie wiercie.
Pomału.
Ten jest taki. Jest.
Mhm.
Wracaj do mamy. Poszedł. Ten jest najmniejszy z tego całego towarzystwa. Też piękny. Ojejku, chodź, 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 chodź.
Za to najbardziej ruchliwe.
Ojej. Taki. Wracaj, wracaj, oj, szybko uciekaj.
Czekaj.
Poszedł. No i teraz dwa największe zostały. Ten jest taki.
Śliczne.
Wracaj do wody. No i ta bestia. Zdecydowanie dzisiaj największy i najpiękniejszy. Jest.
Jest, pokaż jeszcze go.
Pomachaj mamie. Wracaj. To jest prawdziwa frajda. Złowić i wypuścić. Koniec.